Właśnie tak, raz, raz, Z T W, jestem jaki jestem, a? Zamojskie podziemie. Jestem jeszcze młody, ale co widziałem to moje. Cały czas trenuję, ziomek, naukę w życia szkole. I jedno jest pewne, że rapu nie robię na pokaz, bo nie mam parcia też, by trzepać tego hajs. Czas jeszcze mam, by przemyśleć, co chcę robić, ej. I na pewno rapu nie pozwolę wam zgnoić, więc robię to, co kocham, tak jak potrafię. Piszę nowe wersy, tak właśnie się bawię. Jak szczery wers, chcę go napiszę. Kiedy wjeżdżam w beat, to przerywam ciszę, bo śmiało, otwarcie mówię, skąd pochodzę. Wschodnie podziemie, właśnie stąd się wywodzę. Czy nocą, czy w dzień, tu przyjaźń nie popada w cień. Chęć walki ziomek od zawsze drzemie w nas, bo zamiast kurwa o tym dużo gadać, pamiętaj bracie, że lepiej jest działać, e? Jestem jaki jestem, od zawsze tu, co? Jestem jaki jestem, to Lisu Z T W, o! Jestem jaki jestem, reprezentant króta. Jestem jaki jestem, prosty dzieciak ze snów. Ej, jestem jaki jestem, od zawsze tu, co? Jestem jaki jestem, to Lisu Z T W, o! Jestem jaki jestem, reprezentant króta. Jestem jaki jestem, prosty dzieciak ze snów. Jestem jaki jestem i nigdy się nie zmienię, bo kocham ten styl, zamojskie podziemie. Kumple i przeżycia na nic tego nie zamienię, bo uczucia i wartości to najbardziej w ludziach cenię. Kasa i przyjaźń to dla mnie dwie inne drogi. Znam takich, co dla kasy by połamali nogi. Brak uczuć oraz brak szacunku niszczy dobrą postać ludzkiego wizerunku. Jak widzę, co tu zaczyna się powoli wyprawiać, wolę odejść w cień i uwagi już nie zwracać. Choć po prostu tak łatwo się nie da. Chyba dlatego, bo nie jestem z kamienia. Ziemia mnie też pochłonie, tak jak i ciebie. Wiem, że z czasem to i mnie czas zabierze, a na razie kurwa nigdzie się nie śpieszę. I to co bok mam, tym bardzo się cieszę. Ej, jestem jaki jestem, od zawsze tu, co? Jestem jaki jestem, to Lisu Z T W, o! Jestem jaki jestem, reprezentant króta. Jestem jaki jestem, prosty dzieciak ze snu. Ej, jestem jaki jestem, od zawsze tu, co? Jestem jaki jestem, to Lisu Z T W, o! Jestem jaki jestem, reprezentant króta. Jestem jaki jestem, prosty dzieciak ze snu. Właśnie tak, właśnie tak. dwa tysiące siedemnaście, Zamojskie podziemie, a? Elo!